Ciężarna kobieta błagała policję o znalezienie syna, ale oni mówili: przestań kłamać, sama go ukryłaś, największy błąd ich kariery. Karolina Nowak siedziała w chłodnej sali przesłuchań komisariatu policji w Gdańsku, trzymając dłonie na brzuchu w 7. miesiącu ciąży. Naprzeciwko niej siedział komisarz Andrzej Kowalski z wyraźną niechęcią na twarzy. To była już trzecia doba od zaginięcia sześcioletniego Kacpra, a policja wciąż traktowała ją jak główną podejrzaną. Pani Nowak, po raz kolejny, gdzie jest pani syn? Zapytał komisarz, uderzając pięścią w stół. Nie wiem, krzyknęła Karolina, łzy spływały jej po policzkach. Błagam, szukajcie go, on może umierać gdzieś w zimnie. Przestań pani kłamać, warknął komisarz Kowalski. Sama go pani ukryła i teraz udaje pani rozpaczoną matkę. To nie jest udawanie, to jest mój syn. Tak, syn, którego nie chciała pani. Miał pani z nim problemy, sąsiedzi słyszeli kłótnie. W ciąży z nowym partnerem, stary syn przeszkadza, to typowy motyw. Karolina patrzyła na tego człowieka z niedowierzaniem. Zamiast szukać Kacpra, policja już trzeci dzień próbowała udowodnić, że to ona go zabiła. Sprawdziliście już wszystkie kamery z okolicy, przesłuchaliście świadków, rozpoczęliście poszukiwania z psami. Pani Nowak, my prowadzimy śledztwo, jak uważamy za stosowne, odpowiedział komisarz z irytacją. A pani zadanie to przyznanie się do tego, co zrobiła z dzieckiem. Co wydawało się być jej największą tragedią, było dopiero początkiem koszmaru, którego nikt się nie spodziewał. Wszystko zaczęło się 3 dni wcześniej. Karolina odebrała Kacpra z przedszkola i wróciła z nim do domu. Dziecko bawiło się w ogródku za domem, a ona przygotowywała kolację. Gdy wyszła sprawdzić, co robi, Kacper zniknął. Furtka była otwarta, chociaż była pewna, że ją zamknęła. Pierwszych kilka godzin policja prowadziła normalne poszukiwania. Sprawdzali okolice, rozmawiali z sąsiadami, analizowali monitoring z pobliskich ulic. Ale wszystko się zmieniło, gdy zjawił się Tomasz Nowak, jej były mąż i ojciec Kacpra. To ona, krzyczał Tomasz do policjantów. Zawsze miała problemy z Kacprem. Teraz, gdy jest w ciąży z nowym facetem, dziecko jej przeszkadzało. Tomasz był wpływowym biznesmenem w Gdańsku, miał znajomości w policji i magistracie. Jego słowa zostały potraktowane poważnie. Ona ma problemy psychiczne, mówił dalej Tomasz. Leczyła się psychiatrycznie po naszym rozwodzie. Czasami miała napady agresji wobec dziecka. To były kłamstwa. Karolina nigdy nie leczyła się psychiatrycznie i nigdy nie była agresywna wobec Kacpra. Ale Tomasz brzmiał przekonująco, a policjanci woleli uwierzyć prominentnemu biznesmenowi niż histerycznej kobiecie w ciąży. Od tego momentu śledztwo zmieniło kierunek. Zamiast szukać dziecka, policja szukała dowodów przeciwko Karolinie. Przeszukali jej dom, szukając śladów przemocy lub miejsca ukrycia ciała. Przesłuchali sąsiadów, pytając o konflikty między matką a synem.
Sprawdzili jej historię medyczną, szukając dowodów na problemy psychiczne. To jest absurdalne, mówiła Karolina swojemu prawnikowi. Zamiast szukać mojego syna, oni próbują udowodnić, że jestem morderczynią. Ale prawnik, Mek, Anna Kowalska, nie wydawał się zbyt pewny jej niewinności. Karolina, czy między tobą a Kacprem były jakieś problemy? Jakie problemy? To jest mój syn. Kocham go nad życie. Ale ciąża, nowy partner, stres, może zdarzyło się coś, czego nie pamiętasz? Karolina patrzyła na prawniczkę ze zszokowaną miną. Nawet jej własny prawnik zaczynał wątpić w jej niewinność. Sytuacja pogorszyła się, gdy media dowiedziały się o sprawie. Tabloid Skandale Gdańska opublikował artykuł zatytułowany Matka morderczyni ukrywa ciało syna. W artykule opisywano Karolinę jako niestabilną psychicznie kobietę, która pozbyła się problematycznego dziecka. Inne media podchwyciły temat. W telewizji pojawili się eksperci od psychologii, którzy analizowali jej zachowanie podczas konferencji prasowej, twierdząc, że brak łez świadczy o braku emocji. Na portalach społecznościowych pojawiły się hasztagi Sprawiedliwość dla Kacpra i aresztować morderczynia. Ludzie publikowali jej zdjęcia z podpisami Szukacie tej kobiety? To ona zabiła swoje dziecko. Przed jej domem gromadziły się tłumy. Krzyczeli morderczyni i gdzie jest Kacper, rzucali kamieniami w okna. Karolina nie mogła wyjść z domu bez ochrony. Najgorsze było to, że poszukiwania Kacpra praktycznie się zatrzymały. Policja była tak skupiona na budowaniu sprawy przeciwko niej, że przestała szukać prawdziwych sprawców. W czwartym dniu po zaginięciu komisarz Kowalski wezwał Karolinę na kolejne przesłuchanie. Mamy nowe dowody, powiedział z satysfakcją. Badania psychologiczne pokazują, że ma pani problemy z kontrolą agresji. Analiza pani telefonu wykazała, że szukała pani informacji o tym, jak pozbyć się dziecka. To nieprawda. Jakie informacje? Szukała pani w Google hasła co zrobić z problematycznym dzieckiem. To było 2 tygodnie przed zaginięciem Kacpra. Karolina pamiętała to wyszukiwanie. Kacper przechodzi trudny okres po rozwodzie rodziców, czasami był agresywny w przedszkolu. Szukała porad psychologicznych dla dzieci, ale w kontekście śledztwa wyglądało to podejrzanie. To były porady wychowawcze, nie sposoby na pozbycie się dziecka. Prokurator uważa inaczej. Jutro zostanie pani aresztowana pod zarzutem zabójstwa. Tej nocy Karolina nie spała. Siedziała w pustym domu, w pokoju Kacpra, patrząc na jego zabawki i ubranka. Za oknem pikietowali ludzie z transparentami, gdzie jest Kacper. Jej świat się rozpadł. Straciła syna, a teraz miała trafić do więzienia za jego rzekome zabójstwo. Nikt jej nie wierzył. Wszyscy, policja, media, społeczeństwo, uznali ją za winną bez procesu. Ale Karolina Nowak nie była zwykłą, bezradną matką, którą wszyscy uważali za morderczynię. Problem polegał na tym, że przez ostatnie 8 lat prowadziła podwójne życie. W Gdańsku była żoną, matką, zwykłą kobietą pracującą w biurze, ale w rzeczywistości była czymś zupełnie innym. Karolina Nowak była komisarzem operacyjnym Interpolu, jedną z najwyższych rangą agentek w Europie, odpowiedzialną za zwalczanie międzynarodowych grup przestępczych zajmujących się handlem dziećmi. Przez 15 lat budowała karierę w europejskich służbach bezpieczeństwa. Zaczynała jako zwykła policjantka w Warszawie, ale jej wyjątkowe zdolności analityczne i umiejętności operacyjne zostały szybko zauważone. Została zwerbowana przez Europol, a potem przez Interpol. Przez lata prowadziła skomplikowane operacje przeciwko najniebezpieczniejszym organizacjom przestępczym na świecie. Rozmontowała siatki handlarzy narkotyków w Kolumbii, złapała terrorystów w Syrii, rozbiła organizację handlu dziećmi w Tajlandii. Ale 4 lata temu postanowiła zejść z pierwszej linii. Była zmęczona życiem pod przykrywkami, ciągłymi misjami, brakiem normalnego życia. Chciała założyć rodzinę, mieć dzieci, żyć spokojnie. Interpol zgodził się na jej przejście na stanowisko koordynatora operacji w Europie. Oficjalnie nadal była agentem, ale większość czasu spędzała za biurkiem, koordynując działania innych agentów. To pozwoliło jej na przeprowadzkę do Gdańska, małżeństwo z Tomaszem, urodzenie Kacpra. Przez 4 lata żyła jak normalna kobieta. Interpol był jej tajemnicą, którą dzieliła tylko z kilkoma najwyższymi rangą przełożonymi. Nawet Tomasz nie wiedział, kim naprawdę jest jego żona. Myślał, że pracuje w firmie logistycznej, ale teraz ta tajna tożsamość stała się jej jedyną nadzieją na odnalezienie syna. Tej nocy, po przesłuchaniu, Karolina zrobiła coś, czego nie robiła od 4 lat. Otworzyła swój szyfrowany telefon służbowy i zadzwoniła do Lyonu, do centrali Interpolu. Agent Nowak, kod identyfikacyjny Alpha 779, powiedziała do oficera dyżurnego. Agent Nowak, nie słyszeliśmy od pani sygnału od miesięcy. Co się dzieje? Potrzebuję natychmiastowego wsparcia operacyjnego. Mam sytuację kryzysową. W ciągu godziny do Gdańska przylatywał zespół specjalny Interpolu z najlepszymi ekspertami od porwań dzieci w Europie. Ale Karolina wiedziała, że musi działać ostrożnie. Jeśli ujawni swoją tożsamość za wcześnie, może to zagrozić nie tylko tej operacji, ale także innym śledztwom prowadzonym przez Interpol w Polsce. Postanowiła najpierw sprawdzić, co dokładnie wie o sprawie polska policja. Następnego ranka, zanim miała zostać aresztowana, Karolina ubrała się elegancko i poszła na posterunek policji. Nie jako podejrzana, ale jako kobieta, która chce złożyć dodatkowe zeznania. Komisarzu Kowalski, powiedziała, siadając naprzeciwko niego. Chcę panu opowiedzieć całą prawdę o dniu, gdy zniknął Kacper. Myślałem, że już nam pani wszystko powiedziała. Nie wszystko, bo bałam się, że mi pan nie uwierzy. Przez następną godzinę Karolina opowiadała komisarzowi szczegółową wersję wydarzeń z dnia zaginięcia, ale tym razem dodawała detale, które wcześniej przemilczała. Około godziny 16 widziałam przed domem nieznany samochód, mówiła. Czarny van bez oznakowania. Stał tam może 10 minut. Dlaczego pani tego wcześniej nie powiedziała? Bo myślałam, że to bez znaczenia, ale teraz uważam, że może to być ważne. Komisarz notował z rosnącym zainteresowaniem. Czy zapamiętała pani tablice rejestracyjne? Częściowo. Zaczynały się od GD, czyli gdańskie.
Dalej były cyfry, ale nie zapamiętałam wszystkich. Kropka. To był początek gry, którą Karolina prowadziła z polską policją. Podawała im informacje, które kierowały śledztwo w stronę prawdziwych sprawców, ale robiła to tak, żeby wyglądało na naturalne wspomnienia traumatyzowanej matki. W międzyczasie zespół Interpolu rozpoczął równoległe śledztwo. W ciągu 2 dni mieli znacznie więcej informacji niż polska policja przez cały tydzień. Analiza kamer z całego Gdańska pokazała rzeczywiście czarnego vanę, który jeździł po dzielnicy Karoliny przez kilka dni przed zaginięciem Kacpra. Samochód był skradziony 2 tygodnie wcześniej. Badanie profilu sprawców wskazywało na zorganizowaną grupę zajmującą się handlem dziećmi. Kacper pasował do profilu, sześcioletni chłopiec z dobrej rodziny, bez problemów zdrowotnych. Ale najważniejsze odkrycie było inne. Zespół Interpolu stwierdził, że za zaginięciem Kacpra stoi ta sama grupa, która była odpowiedzialna za zaginięcie 3 innych dzieci w województwie pomorskim w ciągu ostatnich 2 lat. I ta grupa miała ochronę w polskiej policji. Analiza działań Policji Gdańskiej wykazała, że w każdej z 3 poprzednich spraw śledztwo było prowadzone w ten sam sposób. Podejrzenia natychmiast kierowano na rodziców, prawdziwe poszukiwania były minimalne, dowody były ignorowane lub fałszowane. Komisarz Kowalski nie był tylko niekompetentnym policjantem, był częścią systemu, który chronił prawdziwych sprawców. W 9. dniu od zaginięcia Kacpra Karolina została oficjalnie aresztowana. Gdy prowadzili ją w kajdankach do radiowozu, tłum krzyczał morderczyni i rzucał w nią jajkami. Ale w areszcie czekała na nią niespodzianka. Jej cela była pod stałą ochroną 2 funkcjonariuszy służby więziennej, którzy okazali się być agentami Interpolu. Agent Nowak, szepnął jeden z nich. Mamy lokalizację. Zespół Interpolu znalazł miejsce, w którym przetrzymywane były porwane dzieci. To była opuszczona fabryka na przedmieściach Gdańska, należąca do firmy powiązanej z Tomaszem Nowakiem. W tym momencie Karolina zrozumiała, co się naprawdę stało. Jej były mąż nie tylko był częścią grupy przestępczej, to on był organizatorem porwania własnego syna. Powód był prosty. Tomasz dowiedział się, że Karolina jest agentem Interpolu. Bał się, że może odkryć jego związki z handlem dziećmi. Postanowił pozbyć się jej w sposób, który jednocześnie da mu alibi i pozwoli na pozbycie się niewygodnego świadka. Plan był prosty: porwać Kacpra, obciążyć Karolinę, doprowadzić do jej aresztowania i skazania. Gdy siedziałaby w więzieniu za zabójstwo syna, nikt nie uwierzyłby jej oskarżeniom przeciwko niemu. Ale Tomasz nie wiedział, że właśnie zaczął wojnę z jedną z najskuteczniejszych agentów Interpolu w historii. Tej nocy, gdy wszyscy myśleli, że Karolina śpi w celi, jej zespół przeprowadził operację uwolnienia dzieci. Nie tylko Kacper był tam przetrzymywany. W opuszczonej fabryce znajdowało się 8 dzieci w wieku od 4 do 10 lat. Wszystkie porwane w ciągu ostatnich 2 lat. Operacja była przeprowadzona z precyzją wojskową. W ciągu 10 minut wszystkie dzieci były bezpieczne, a 4 sprawców aresztowanych. Ale to była dopiero połowa planu Karoliny. Druga część polegała na zdemaskowaniu całej sieci korupcji w gdańskiej policji. Rano, gdy media informowały o uwolnieniu dzieci, Karolina została zwolniona z aresztu z braku dowodów. Oficjalnie była wolna. Nieoficjalnie była najniebezpieczniejszą osobą w Gdańsku dla wszystkich, którzy uczestniczyli w korupcyjnym systemie. Pierwszą osobą, którą odwiedziła, był komisarz Kowalski. Komisarzu, powiedziała, siadając w jego gabinecie. Słyszał pan o nocnej operacji? Tak, gratulacje. Cieszę się, że syn został odnaleziony. Ja też, ale mam pytanie. Kto pana informował o tym, że mam problemy psychiczne? Kowalski spojrzał na nią z zaniepokojem. Nie rozumiem pytania. Rozumie pan doskonale. Kto kazał panu skupić się na mnie, a nie na szukaniu prawdziwych sprawców? Nikt mi nie kazał. Prowadziłem śledztwo zgodnie z dowodami. Karolina położyła na biurku teczkę z dokumentami. To są nagrania pana rozmów z Tomaszem Nowakiem. To są przelewy na pana konto. To są zeznania aresztowanych sprawców, którzy potwierdzają, że pan ich chronił. Komisarz Kowalski otworzył teczkę drżącymi rękami. Po chwili zamknął ją i spojrzał na Karolinę. Kim pani jest? Jestem matką, którą pan próbował wysłać do więzienia za rzekome zabójstwo syna. Jestem też komisarzem operacyjnym Interpolu. Kowalski pobladł. To niemożliwe. Możliwe. I przez ostatnie 10 dni dokumentowałam każdy pana błąd, każde kłamstwo, każdy dowód korupcji. Ma pan wybór. Albo współpracuje pan z wymiarem sprawiedliwości, albo do końca życia będzie pan siedział w więzieniu. Druga wizyta była u Tomasza. Jej były mąż został aresztowany rankiem, ale wypuszczony za kaucją. Gdy Karolina zapukała do drzwi jego biura, myślał, że przyszła prosić o przebaczenie. Karolina, cieszę się, że Kacper został odnaleziony. Przepraszam za te podejrzenia. Nie przepraszaj, przerwała mu. Wiem, że to ty go porwałeś. Tomasz próbował zachować spokój. To szaleństwo. Dlaczego miałbym porywać własnego syna? Bo dowiedziałeś się, kim jestem. I bałeś się, że odkryję twoją działalność. Jaką działalność? Karolina położyła na jego biurku drugą teczkę. Handel dziećmi, kontrola policji, fałszowanie śledztw. Mamy wszystko udokumentowane, Tomek. Każdą transakcję, każdą łapówkę, każde porwane dziecko. Tomasz otworzył teczkę i przeczytał pierwsze strony. Jego twarz stała się szara. Jak długo o tym wiesz? Od zawsze. Jestem agentem Interpolu, Tomek. Przez wszystkie lata naszego małżeństwa śledziłam takie organizacje jak twoja. Kropka. Dlaczego mnie nie aresztowałaś? Bo chciałam normalnego życia. Myślałam, że mogę się przejmić w emerytury, mieć rodzinę, nie być agentką. Ale ty zniszczyłeś te marzenia. Tomasz upadł na fotel. Co teraz będzie? Teraz zostaniesz aresztowany. Spędzisz resztę życia w więzieniu. A ja wrócę do tego, co robię najlepiej, łapania ludzi takich jak ty. Kropka. Przez następne tygodnie media pisały o największym skandalu w historii gdańskiej policji. Aresztowano 12 policjantów, 3 prokuratorów i dziesiątki osób związanych z siecią handlu dziećmi. Karolina stała się bohaterką mediów, ale nie jako matka, która odzyskała syna, lecz jako agent Interpolu, która zniszczyła międzynarodową sieć przestępczą. Prawda o jej tożsamości wyszła na jaw, gdy Interpol oficjalnie podziękował jej za wyjątkową odwagę i profesjonalizm w operacji ratowania dzieci. Komisarz Kowalski został skazany na 8 lat więzienia. Tomasz Nowak na 20 lat. Cała sieć handlu dziećmi została rozmontowana, ale dla Karoliny najważniejsze było to, że Kacper wrócił do domu i że w końcu mogła być sobą, matką, która kocha swojego syna i agentką, która walczy o sprawiedliwość. W pierwszą rocznicę odnalezienia Kacpra Karolina otrzymała telefon z centrali Interpolu w Lyonie. Agent Nowak, mamy propozycję. Chcemy, żeby objęła pani kierownictwo nowego departamentu do spraw walki z handlem dziećmi w Europie. Czy mogę pracować z Gdańska? Oczywiście. Wie pani lepiej niż ktokolwiek, jak ważna jest praca w terenie. Karolina spojrzała na Kacpra, który bawił się w ogrodzie. Był bezpieczny, szczęśliwy, w końcu znał prawdę o tym, co robi jego mama. Przyjmuję, powiedziała, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Chcę osobiście nadzorować każdą sprawę. Żadne dziecko nie powinno przechodzić przez to, co przeszedł mój syn. Co wydawało się być końcem jej kariery i życia, stało się początkiem największej operacji przeciwko handlarzom dziećmi w historii Europy. A Karolina Nowak stała się legendą, kobietą, która walczyła jako matka i wygrała jako agent.